Apteka w Wielkiej Brytanii oferuje cały szereg usług farmaceutycznych zaadresowanych do pacjenta. Są to usługi na poziomie krajowym i są to usługi na poziomie regionalnym. Chyba najbardziej popularne usługi w tej chwili w Anglii to usługi konsultacyjne z pacjentem, one się nazywają MUR. Jest to przegląd leków, na których dany pacjent jest. Farmaceuta przeprowadza konsultację z pacjentem, rozmawia o skutkach ubocznych, o sposobie brania leków, o częstotliwości. NMS to jest New Medicine Service, gdzie farmaceuta prowadzi pacjenta przez 3-4 tygodnie tuż po wprowadzeniu nowego długoterminowego leku. Usługa 111 jest to dedykowany numer NHS, gdzie pacjenci dzwonią w nagłych przypadkach. Przeszkolony personel infolinii 111 decyduje, gdzie wysłać pacjenta. Pacjent może być wysłany do lekarza ogólnego, pacjent może być wysłany na izbę przyjęć do szpitala i pacjent może być skierowany do apteki na konsultację z farmaceutą. Kolejną popularną usługą jest leczenie drobnych schorzeń. Farmaceuta przeprowadza konsultację z pacjentem i decyduje, który list z listy będzie najbardziej skuteczny.
Farmaceuci oczywiście robią, co mogą w ramach swoich kompetencji zawodowych, natomiast opieka farmaceutyczna taka zinstytucjonalizowana w Polsce niestety nie funkcjonuje. Od lat o niej się mówi, ministerstwo powołuje kolejne komitety, prowadzi kolejne dyskusje na temat wprowadzenia opieki farmaceutycznej. No niestety to gdzieś utkwiło na poziomie rzeczywiście takim ministerialno-eksperckim i od lat jakby nie może ruszyć z miejsca. Nie mamy ustawy, nie mamy w systemie prawnym tego wprowadzonego. Z drugiej strony bardzo rozwój opieki farmaceutycznej blokuje zakaz reklamy aptek. Mamy od 6-7 lat w Polsce zakaz reklamy aptek, który w praktyce sądowej przeszedł w zakaz jakiegokolwiek informowania pacjenta, co się dzieje w aptece. Mamy przykłady, że właśnie w ramach wdrażania opieki farmaceutycznej, rozwijania dodatkowych usług w aptekach, właściciele aptek są karani na przykład za informację o tym, że można w aptece wypożyczyć nebulizator, o tym, że właśnie można, nie wiem, zmierzyć ciśnienie. Wydaje mi się, że dopóki nie siądziemy właśnie całym środowiskiem i nie wyjdziemy z tej sytuacji, to będziemy mieli taką właśnie historię jak dziś, bo żeby wprowadzić opiekę farmaceutyczną, to musi być i ustawa, ale musi też, trzeba wyzwolić potencjał przedsiębiorców, trzeba wyzwolić potencjał farmaceutów, żeby to się wreszcie mogło wydarzyć.